Witajcie, a w dzisiejszym odcinku trochę nietypowo, ponieważ jak słyszycie, jest głos z gry. Przed chwilą właśnie udało mi się to ogarnąć. Może troszeczkę mnie niewyraźnie słychać, bo mam bardzo daleko mikrofon z Alcatela. I w trochę nietypowy sposób nagrywam ten głos, ale ważne, że słychać wszystko. Ja za bardzo nie słyszę gry. Wszystko jest zgłośnione na fulla. Ważne, że wy słyszycie. No i co? Gramy dalej. I ogółem nie mam żadnych kabli jak coś podpiętych. I dosyć dawno nie grałem, dlatego mogę lamić. Tutaj ładnie asysta. I dosyć głośno muszę mówić.
Bomb has been planted.
Ojej, tutaj stół strasznie. No i co to? Kurde!
Bomb has been defused.
Nie udało mi się niestety. Aha. No za późno zareagowałem. Jak widać, mój team troszeczkę nie ogarnia. O nie. O nie. Dobra, ja tu mam ładnie emeczkę. Idę zająć pozycję. Pozycja została zajęta. To jest niebywałe, słychać głos z gry.
Bomb has been planted.
Jeszcze nigdy nie nagrywałem w ten sposób. O, jakiś AT odszedł. Jestem chyba jednym z nielicznych, którym bez kabli udało się ogarnąć głos z gry i głos z mikrofonu. Oczywiście na telefonie.
Breach wins.
Na komputerze to jest powszechne, bo do tego są programy. Ale na telefonie to jest niebywałe. Wyczyn na skalę światową. Jeśli nie widzieliście odcinku o nowej broni, zachęcam do obejrzenia, bo to jest moja nowa ulubiona snajperka. Nie wiedziałem, że kosztuje 4200, ale okej. Ojej. O.
A, nie udało mi się. Aha, ktoś tam nazywa typa hakerem. No chyba na tą mapę nie za bardzo snajpić, bo muszę mieć także coś na blisko. Trochę w niewygodnej pozycji gram, ale to nie za bardzo będzie wnikać na rozgrywkę. Jezu. Co za debil. Dobra, trzeba uciekać. Ogółem nie wiem, czy głos słychać za dobrze, więc nie wiem, czy będzie słabo słychać.
Bomb has been planted.
Wszystko jest możliwe. Nie, może sobie tutaj stanę. Najbezpieczniejsza pozycja. Muszę pamiętać, żeby mówić głośno i wyraźnie. No bo zauważyłem, że w niektórych momentach w filmikach praktycznie w ogóle nie da się mnie zrozumieć. A Man Mazur, Mauser. No, typo niezły jest. No. Dobra. Nowa rozgrywka. Tutaj przydała się emeczka. No, dam radę. Z taktycznym uspem. Usp jest najbardziej taktycznym pistoletem. Speaker English. Dobra, macie flesza na ryj.
Bomb has been planted.
No nie, coś mi przyszło. Raczej będzie cenzura. Dobra, byleby mnie nie słyszał.
A, ten Man Mauser jest dosyć wkurwiający. Tak bym to ocenił. Jeszcze piszę skurwiel, że easy. Ja mu dam easy. Niech się tylko czeka do snajpy. Dobra. Idziemy taktycznie na A. Z jakimś typem u boku. A, to jest ten, dobra. O nie, nie, nie. Naprawdę. Dobra.
Coalition wins.
Nie zdążyłem. Już ich wybili, więc spoko. W sumie biorę snajpę. I idziemy na A, jakże inaczej. Zauważyłem, że muszę być bardziej pozytywnie nastawiony. No bo kurde. Czyli wszyscy na B. Albo nie wszyscy na B.
Bomb has been planted.
O nie. Powiadomienia mi przychodzą. O nie, już po mnie. Dobra.
Breach wins.
No niestety. Jestem w takiej niewygodnej pozycji. Dobra, chyba sobie tak wstanę. Powinno być już lepiej. Minimalnie. Choć i tak pozycja, w której właśnie siedzę, jest nie za wygodna. Coś dziwnie grę crashuje. Ja bym jednak poszedł na TB, ponieważ tam się dzieje cała akcja. No i to jest jakiś typo. No i zdradziłem się. Równie dobrze mogę sobie już iść.
Breach wins.
No jak do tego doszło, to ja nie wiem. Niestety to już będzie przegrana gierka, ale filmik będzie miał tytuł, że po prostu udało mi się nagrać grę z głosem moim jakże i gry. Więc i tak dla mnie to jest już duży sukces. Dobra, tam ci łomot dostaną. Tam trzeba szybko biec. Nie. A, czemu przez ścianę? Kurde. To już będzie przegrany mecz. Bo nie wiedzą, że on kampi na schodach. O, skubany. Tutaj ładnie porobił. Więc chyba jednak to nie będzie aż tak przegrany mecz. Przynajmniej nie powinien być, bo jest 2 na 1. Ja bym na ich miejscu szedł na A. Tamten już idzie, ale okrężną drogą. O nie. Snajper na B. Najgorzej. No już po nim. O jednak, skuban. Naprawdę ten gracz odszedł, <laughs> wkurwił się. No tak już bywa. Ale został jeszcze jeden. No i pewnie dostanie łomot, bo chodzi ze snajperką. Co w takich ciasnych miejscach nie powinno mieć miejsca.
Bomb has been planted.
O, dawaj, dawaj. Tak, udało się. Może wygramy. Jest cień szansy. Ja sobie trochę inaczej usiądę.
Bomb has been defused.
Widać, że dobry gracz. W ogóle zbieram team do nagrywek i wszystkiego. Więc jeśli chcecie być w moim teamie, piszcie komentarze. Ja je na pewno odczytam, bo nikt nic oczywiście nigdy nie pisze.
Ojej, dostałem flesza na ryj. No i nic nie zrobię przez całą rozgrywkę już. Dostał ładnego headshota. Idę im pomóc na schody. No i zabiłem kogoś na ślepo. Tak to się robi. O nie. No i niestety nie udało się. Troszeczkę mnie skraszowało. No ale trochę expa wleciało. No i tak to już bywa. Byłem najgorszy, niestety, no bo w takiej średniej pozycji nierozgrzany grałem. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli oglądaliście do końca, to możecie się pochwalić w komentarzu, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i dajcie dzwoneczek, a ja się z wami żegnam i cześć.